Witam z tej strony gewycklera, to jest pierwszy odcinek z serii LEGO Racers. Jest obok mnie uszaty i wpierdziela suchary.
Jeden. Cześć.
Bardzo możliwe, że będzie go inaczej słychać, no bo mam założone słuchawki i tak dalej. Ale tak, będzie to LEGO Racers, jest gra starą.
Jeden.
W sumie jest dwa.
Jeden.
<laughs> LEGO Racers jest super. Super miażdżące opcje. No właśnie. Nieważne. Gra stara? Stara.
Jak byś wiedział, że stara.
LEGO Racers, jak łatwo się domyśleć, chodzi o wyścigi. Dziwne. Gewyckler, pierdolisz. Stworzymy na początek sobie nowe auto. New Racer.
To nie jest auto.
No, jeździec, kurwa.
<laughs> Dziki poganiacz kus. Ej, dobre to.
Wiem. Najpierw ryja się wybierało zawsze. Czemu wrażenie, że to będzie przyspieszone? Kurwa, mam dylemat. Nie no, chujowa twarz. Nie no, rudy on jest. To jest stary.
Rude brwi.
To nie Maryja. So guy, man. Oil, kurwa. Żadnego oleju. Kurwa, gdzie przybyszem z kosmosu, wyjebany. Tak, po to się uczy, żeby wybierać twarzy, kurwa, i teraz nie widzisz.
Nie. Roboty nie mają włosów.
Pierdolisz.
Może bez.
No.
Czemu jest słone?
Nie jest słono.
To nie.
<laughs> Chciałem go kurwa obrócić.
Tak będziesz go widział tylko z tyłu.
Uju, zabawny jest to. Dobrze, zróbmy takiego brzydkiego. Make licencja. Na gwałcenie. Nie. <laughs> Nie.
Z shiftem, huch.
LOL! Zauważyliście, że to jest kod kreskowy?
Trzeba go kiedyś zeskanować.
Ale pierwszy raz w życiu w ogóle to patrzę. A tak, wcisnąłem shift, kurwa. Myślałem, że to coś zmieni. Nie!
To jest snapshot.
A, zmienia się mina, tu możecie zobaczyć.
Wygląda jak...
<laughs> Czemu się tak cieszy? Weź wyjdź, bo tu telefon dzwoni. Jeee, oczycwa. Build car. Tak, już wam mówię, że najdłużej będzie trwać budowa. Ok, tu możemy sobie wybrać podwozie, jakie mamy. Na razie mamy oczywiście skromne za ten. A co tam? Tak, budowa wcale nie jest taka skomplikowana. Aczkolwiek możliwości miażdżą dupala. Naprawdę? Nieważne. Co tu jeszcze mamy?
Korek do porzucania. I potem pojedziemy do mnie, wrzucimy korek.
Mhm, fajnie, że klaskasz mi na nagranie, geju.
Lubię klaskać na nagraniu. Pamiętasz, jak na vlogu klaskałem? A nie, wy jeszcze nie widzicie vloga. Chociaż?
Nie no, przestań, zobaczę, bo to jest ten, zanim to wrzucę, to trochę minie. Bo ja mówiłem o tym ten, tak jak ktoś oglądał moją serię z Lego Indiana Jonesa, to tam właśnie o tym mówię.
22.
Więc trochę sobie poczekam, aż to wrzucę. A właściwie to wy poczekacie, zanim to się ten pokaże na fejsie.
Dzisiaj jest 23.
Tak, oczywiście potem zrobię sobie inne auto, teraz robię takie gówno.
Piłem się monsterem, się odbije cały czas. <laughs> Co odwaliłeś? What the fuck?
Yeah, motherfucker.
Pamiętaj, żeby robić po każdym tym bossa.
I don't think so.
Nie, brzydko wyglądasz, dziwne. Pa sobie w chuja lecisz. Nieźle.
Już. Tam możliwość integra... Czekaj.
Z protagonistą.
No właśnie. Chciałem sprawdzić to słowo, bo nie zapisałem sobie.
Tak! La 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 la, gówno. What the fuck? Yeah. Chciałem nagrywać z kamerką, ale w końcu stwierdziłem, że nie chce mi się. Circuit Race.
Możecie zobaczyć jego ring na vlogu u mnie. Mi też w sumie.
Tak, i tu mamy, wybieramy. Będziemy ścigać się z piratem. I to ten plansz pokazany. Potem będzie Kinka Huka, kurwa. No. Dobra, zaczynamy. Skuter, kurwa?
Nie motor.
Mam jechać skuterem? O chujaść. A, gewyckler, potem go zmienimy na w ogóle inne podwozie. To ma opcję sterowania! Yeah! I teraz.
To było...
R on the high seas on or on land.
Or on land.
Zamknij ryj.
Na wysokich górach czy na morzu.
Are your match for great Captain Rare? On ma brodę? No chuj. So give it.
No ma. Z rudy.
I teraz będzie start. Pokażę wam, jak się startuje. Pewnie mi wyjdzie. Ty. Oh yeah. I żeby tak wystartować, trzeba nacisnąć strzałkę do przodu, dziwne. Oraz... Ciekawe, czy będzie słychać, czy nie jest muzyka zagłośniona. Okay. Haha, to była osłona.
Nie.
Oraz wcisnąć Enter w odpowiednim momencie. To jest dość łatwe.
Powiedz to cztery poznaję klocki. Potem jak się robi to
<laughs>
Haha! Uuu.
Tak, są cztery rodzaje klocków. Zielone, które dają przyspieszenia.
Różne.
No, różne w zależności. Niebieskie, które dają osłony. Czerwone, które się wystrzeliwuje do przodu. I żółte, czyli takie plamy oleju. O, zobaczcie. Tak, wyrzuciłem plamę oleju właśnie taką.
To się zostawia z tyłu,
No, zostawia się ogólnie z tyłu. I są też... Kurwa, dobry jestem. Niebieskie.
Nie.
Uff. Chodziło mi o to, że są jeszcze, kurwa, białe klocki, dzięki którym możemy miksować na przykład. Ale możemy miksować...
Upgrade'ować, no.
Ty, miksować, Jezu, debilu. Wychodziłem samo. No i na przykład <clears throat> wziąłem...
Im więcej białych klocków, tym lepiej.
No weź mnie nie wpierdalaj! Co za dziwka.
Ja.
Nie, kurwa, ja, wiesz?
Dobra, no.
Dzięki białym klockom możemy... Co za gej... O właśnie, <laughs> nice. Możemy łączyć i im więcej połączymy klocków danego koloru, tym na przykład lepsza broń, czy coś takiego.
Podobno.
Może mi się uda w końcu to... A chuja, nie uda mi się. Chciałem pokazać wam skrót. Tak, w tej grze są takie coś jak skróty. No i tak się zbiera teleport. Żeby uzbierać na teleport, trzeba trzy białe, jak pewnie już zauważyliście, no i zielony.
Już?
Nie zdążyłem pokazać tajemnego przejścia. Ale tam jak... <laughs> Chyba ja zostawiłem to nawet. <laughs> Tam jak zauważyliście, po prawej były takie beczki, w które przy pierwszym okrążeniu próbowałem strzelić, tam trzeba to rozwalić, oczywiście trafić. I tam było tajemne przejście i w prawo skręcić potem. Ty. <laughs> Tylko słaby dopalacz, no.
Dobra.
Wolałem to, żeby mnie nie wypierdoli potem gejur jeden.
No.
Przejechał się, słyszałeś?
Masz słuchawki.
Nie sap? I tu nie wiem, gdzie jest tajemne przejście, o ile w ogóle jest, ale by ktoś wiedział, gdzie jest, to... Piszcie.
To będzie czyścić. A wiesz, że w końcu nie grałem się Invade'a?
Frajer.
Poszedłem od razu rano na rower.
Zbierać. Jestem testem. Właśnie jestem testem, gimbazy to ze mną w ogóle.
Super, jesteś w gimbarze.
Jestem
Gimbus. Jeżeli go oglądacie, to oglądacie Gimbusa. Zastanów się, co robicie ze swoim życiem.
Właśnie. Bo więcej widzów od ciebie.
Super. I pierdyliard kanału więcej też.
No. No co?
Jest. No! W końcu w mordę jeża. Panie, w mordę jeża, ile można zbierać? Nic nie zebrałem. Dobry jestem. Tak, ta gra jest tak realna, że jeśli wjadę na trawę, to mnie zahamuje, dlatego nie wjechałem po te niebieskie, białe. Kurwa. Właśnie, muszę ten... Tą linę z hakiem już widzieliście. Dobra, zbierzemy teraz sobie żółty. I wyrzucamy taką beczkę.
Jak ci się zmienia widok na na przykład?
No kontrol się zmienia.
Uuu. Nawet nie wiedziałem jak.
No też nie. I na przykład... <clears throat> Oczywiście więcej niebieskich z białym, im więcej białych do niebieskiego weźmiecie, tym macie lepszą słonę. Dłużej w sensie ona trwa i właśnie zmarnowałem sobie tą długą słonę, no ale chuj.
Nie wiem, czy to było.
No, <laughs> co mam mówić. <clears throat> Już jest koniec.
Nie wiem, opowiedz, bo każdy teoretycznie z bossów jest jakimś mistrzem. Jest jakby mistrzem klocków, tak zawsze nazywaliśmy.
No, teoretycznie.
Mnie nie słychać, jak powiedz coś o tym.
Każdy z mistrzów, nie wiem, czy było słychać Cartera, ale wątpię. Każdy z tych bossów, bo to są jakby bossowie, te piraty i tak dalej. Słabo. Mają właśnie jak swoje plansze, do pewnego momentu, bo potem już są na przykład po prostu te same plansze, tylko kurde.
Nie no, każdy ma swoją planszę. Każdy ma swoją planszę.
No pierwsza plansza to jest jego,
A ostatnia to będzie tam.
a inne to już są na przykład ten, połączone, tam różne, odwrócona plansza, takie pierdoły.
Ewentualnie po mniejszych fajderów. Czerwony, czerwony.
I niebieski.
Niebieski. Nie, niebieski, niebieski, czerwony.
Tak, nie wiem, czy zauważyliście, tam obok tego wielkiego niebieskiego był kod.
Niebieski, niebieski, czerwony.
I tam przez te bramki, jeśli się przejdzie w odpowiedniej kolejności, czyli niebieski, niebieski, czerwony, to się otworzy tajemne przejście, które tak kurewsko skraca.
Przejazd, że aż dupa mała, no ale...
Ale?
Tak to był sarkazm i nie za bardzo, no ale... Fajny upgrade jak na taką gierce, no bo to...
Niebieski.
Wiem, Jezu. Nie okłamujmy się, to będzie krótka seria. Kurwa, niebieski.
7 odcinków, nie?
Czerwony. I proszę, otwiera się nam ładnie. I ciśniemy tutaj. W dobrą stronę, dobrą. Największy troll jest jak potem w odwróconych planszach wyjedzie się na przykład w złą stronę i właściwie gówno ci daje to, że... O, pokażę. A nie, nie pokażę wam. Dopiero jak zbiorę jeszcze jeden biały. Trzy białe i czerwony dają takie trzy rakiety, które lecą przez cały ten i...
Nie, po drodze się rozwalają sobie.
No tak, no trudno, no ale... Uderzają w kogoś tam, pewnie będzie czerwony...
Cześć czerwony, niebieski, czerwony.
Czerwony...
Mówiłem czerwony, niebieski, czerwony.
Czerwony, niebieski, czerwony?
Tak, ale to już koniec.
No chyba tak. No to pojedziemy normalną trasą.
Ale to już koniec.
No. Całej gry, nie? W sensie te plansze, nie?
Proszę.
Dopiero trzy były.
No tak, ale już.
Jeszcze jedna.
A, okej.
Dobrze, jesteśmy pierwsi.
Android. Ta gra taka była kiedyś trudna.
Robin Hood.
Nie, ta gra była łatwa, ale tylko na końcu.
Mumy.
Tylko ostatni boss był najtrudniejszy.
Egipskie. Ty. Dobrze, tu bierzemy osłonę, bo ten gej nawala.
Plecy bolą przy.
Tu bierzemy to. Dalej bierzemy to. Lina z hakiem.
O, pokaż mu ten.
No właśnie, tak się możemy zaczepić. Smerfnie o to.
Zbierz coś, zbierz coś, zbierz coś. Coś czerwony. Ale tam jest ten też.
No wiem, ale myślę, że nie ten ma jedno czerwone, tylko gej. Co zrobiłem?
I have no idea what I'm doing.
No! To jest irytujące czasami.
Pamiętasz tego gościa od Roja? Dobra. Podać w ręczniku, bo zapomniałem. W każdym razie napisał do mnie odnośnie roja.
O i tu zobaczcie, dwa niebieskie, dwa czerwone i...